Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o portrecie tarotowym kobiety, której opowieść, albo o której opowieść bardzo głęboko mną wstrząsnęła i natychmiast obliczyłam jej portret tarotowy. Diane Downs. Jest to kłamca, właściwie straszna kłamczucha, morderczyni i całe jej życie chyba oscylowało wokół jakichś nierealnych mrzonek, które ona sama sobie gdzieś projektowała w głowie i sam czyn, którego dokonała, no, jest straszny, ale to, co się wcześniej działo w jej życiu, to, co się później działo w jej życiu, również daje wiele do myślenia. Nie chciałabym opowiadać Wam tutaj o całym jej życiu, ponieważ słuchajcie, świetny polski podcast wysłuchałam. To są dwa dwugodzinne odcinki. Dziewczyna włożyła w to mnóstwo pracy. Mogę zostawić Wam linka w opisie, bo naprawdę jest to drobiazgowo wykonany podcast. I właśnie ten podcast, ta opowieść o Diane Downs wstrząsnęła mną. I chciałam się dowiedzieć, gdzie ta antybohaterka i tego podcastu, i tego mojego filmu ma w portrecie tarotowym takie jakieś cechy, takie karty. I widzicie, to jest kolejny przykład, kiedy po fakcie można odnieść się do wydarzeń w życiu właściciela portretu, bo przed faktami, przed wydarzeniami, które dany człowiek będzie kreował albo na które będzie reagował, no trudno jest z portretu tarotowego wysnuć konkretne wnioski, bo tak naprawdę, słuchajcie, Diane Downs, ona ma w portrecie tarotowym konfigurację kart, różnych kart na różnych pozycjach, które niekoniecznie mówią o tym, że miałaby skłonności ku na przykład konfabulacji albo prowadzenia swojego życia w bardzo dziwnym kierunku, albo dziwnych pomysłów, które w ostateczności spowodowały czyn, jakiego się dopuściła.
Ale po faktach, kiedy fakty wyszły na jaw, proces sądowy i policja zaczęła więcej informacji zbierać o tej kobiecie i również media zaczęły upubliczniać, okazało się, czy okazuje się, że te konkretne karty z portretu tarotowego ona wykorzystała w sposób taki, jaki był jej po prostu wygodny. Nawet nie chcę powiedzieć, słuchajcie, że pisany, bo naprawdę, no niekoniecznie, słuchajcie. Co tutaj się na pierwszy plan wybija? Jej życie to pasmo, to właściwie taki festiwal przychodzenia z łóżka do łóżka mężczyzn, szukaniu sobie idealnego partnera i przy okazji deprecjonowaniu swojego aktualnego, chęć albo uwielbienie stanu ciąży i życie w jakiejś dziwnej bańce swojego własnego umysłu. No i gdzie ona mogłaby mieć, słuchajcie, w swoim portrecie tarotowym takie symptomy. To co teraz powiem, brzmi naprawdę niewinnie, te karty, ale wzięte w całość i skonfrontowane z wydarzeniami w jej życiu, faktami, na które ona miała wpływ i które kreowała, no brzmi przerażająco. W świadomości ona miała kochanków, na negatywie kartę diabła, czyli na tych traumach i w ogóle jakichś innych trudnościach, na talentach czy błogosławieństwach, pozytywie miała kartę świata. Maga miała z karmy. Tego samego maga miała na pozycji, co najsilniej ją warunkuje. Cesarzową miała na zewnątrz. Moc miała na lekcji karmicznej i moc na odrobieniu lekcji karmicznej. I teraz misja. Rydwan miała w misji, nie, przepraszam, kartę śmierci miała w misji. Rydwan miała jak tą kartę jak tą misję wykonać i jak pracować z misją miała kochanków. No ta misja, słuchajcie, życiowa, zacznę może od niej, bo to jest uderzająca jednoznaczność albo dosłowność tarota w tym.
Nie wiem, czy tutaj spoilerować, ale chyba raczej tak, dlatego że jeżeli sobie wcześniej wygooglacie jej nazwisko, to i tak znajdziecie informacje, zanim zechcecie, o ile zechcecie wysłuchać podcastu tej twórczyni kanału, która naprawdę drobiazgowo opisała życie Diane Downs. Otóż Diane Downs zgłosiła się do szpitala, przyjechała swoim samochodem do szpitala ze swoją trójką dzieci, mówiąc, że jakiś nieznany mężczyzna napadł na nich i zaczął strzelać. Jedno dziecko zmarło, dwoje bardzo mocno było rannych i w miarę upływu czasu i śledztwa okazało się, że po prostu ona to zrobiła. Ona wyjęła broń i strzeliła do swoich dzieci z bliska. I o czym mówi, słuchajcie, jej misja życiowa? Misję ma w śmierci. Jak tą misję wykonać? Kartę Rydwan. Jak pracować z misją ma kochanków. Zobaczcie, śmierć z rydwanem to jest uderzająca i przerażająca dosłowność, gdzie, znaczy, no co prawda nie ma tam nic o dzieciach, ale jest o wykonaniu wyroku śmierci w samochodzie, bo ona strzeliła w samochodzie do swoich dzieci, które wiozła. Jak pracować z misją, to są kochankowie, czyli no, poprosiła o pomoc, tak? Poprosiła o pomoc, prawdopodobnie dlatego, żeby od siebie odsunąć podejrzenia. No i taka była jej misja życiowa na to dane wcielenie, na jej ciała. Natomiast jej karma i lekcja karmiczna, karmę miała w magu. To może sugerować, aha, jeszcze miała w świadomości kochanków i na negatywie diabła i na cesarzową na zewnątrz, czyli ta konfiguracja kart, ta grupa kart mówi o tym, że no właśnie, ten festiwal przechodzenia z łóżka do łóżka do mężczyzn, czyli szukaniu sobie coraz to nowych partnerów, to jest właśnie karma w magu u niej, z tymi kochankami i z tą cesarzową. Ona była, słuchajcie, chyba sześciokrotnie w ciąży, raz miała aborcję, ale w jej pamiętnikach policjanci znaleźli, i to jest również przez psychologów potwierdzone, że od posiadania dzieci czy wychowywania tych dzieci ona bardziej ceniła stan ciąży. Dla niej stan ciąży był no, stanem najlepszym z tego wszystkiego. Prawdopodobnie, gdyby wcześniej w Stanach Zjednoczonych na przykład opieka społeczna interweniowała w sprawie jej dzieci, to ona nie, znaczy i odebrała jej te dzieci, to ona chyba jakoś za bardzo by nie żałowała, z tego względu, że no właśnie, ona w ciąży mogła być, ale już niekoniecznie dzieci wychowywać, dziećmi się zajmować.
No i o tym mówi ta cesarzowa na zewnątrz, tak? Poza tym w opisach, na zdjęciach, takich jej wczesnych zdjęciach, może jeszcze z lat 70. widać jej urodę. Natomiast w latach 80., kiedy ona ścięła włosy i te jej rysy się tak wyostrzyły, to moim zdaniem już tej urody tak nie widać. Ale na mężczyzn rzeczywiście działała. Ona miała, słuchajcie, moc w lekcji karmicznej, także ci, którzy się zastanawiali, w jaki sposób mężczyźni, no, owijała sobie mężczyzn wokół palca, więc ta karta mocy też chyba miała tutaj duży wpływ. Poza tym w negatywie ona ma diabła, no i tu ewidentnie możemy mówić o manipulacji i no, w tym wypadku uwypukleniu tego jej cienia i uwypukleniu negatywnych cech, podążaniu za tym swoim cieniem, też w pewnym sensie zatopieniu się w nim, tak? No, kochankowie w świadomości, ona miała jeszcze kochanków, jak pracować z misją. No, potrzebowała mężczyzn głównie, żeby czuć się, nie wiem, dopełnioną, spełnioną, dowartościowaną, bo tak to chyba wygląda. I zobaczcie, co jest paradoksalne, ona ma na harmonii wewnętrznej sąd ostateczny, czyli ona, kiedy już policja razem z prokuratorem stwierdzili, że to ona rzeczywiście strzelała do dzieci, że nie ma innej możliwości. Dzieci zostały jej odebrane, to znaczy te dzieci, które przeżyły i długo w szpitalu leżały i najstarsza dziewczynka przechodziła terapię psychologiczną, bo nie chciała nic mówić o tym, kto strzelał, mimo że wiedziała. To, słuchajcie, Diane Downs bardzo mocno walczyła o to, żeby dzieci zostały jej przywrócone. Czyli w jakimś sensie ona w dziwny sposób była osobą rodzinną. No bo to jest ten sąd ostateczny, tak? Ze swoimi rodzicami również była mocno związana, pomimo tego, że jej dzieciństwo nie było fantastyczne. I ja nie chcę tej kobiety w jakikolwiek sposób tłumaczyć, ale ja mam wrażenie, że ona zapadła na coś w rodzaju syndromu sztokholmskiego, jeśli chodzi o rodziców, albo no to mogło być po części, no ale z drugiej strony jej konstrukcja psychiczna uwypukliła podatność na te negatywne cechy, to znaczy na ten cień, który W tym wypadku ona idealnie zintegrowała, albo może, jakby to powiedzieć, przejął kontrolę nad jej świadomością, tak? Ale tutaj nie mam na myśli, że ona była jakaś chora psychicznie, czy miała problemy neurologiczne, po prostu pod względem jej zachowania, tak? Tego negatywnego, tych uwypuklenia negatywnych cech, ten diabeł z negatywu, no grał tutaj chyba pierwsze skrzypce i ona wykorzystała wszelkie, cały wachlarz tego swojej negatywnej strony, czyli cienia. Poza tym zaraz ta moc, tak, z jej portretu tarotowego na lekcji karmicznej i na odrobieniu lekcji karmicznej bardzo mocno no tutaj, jakby to powiedzieć, odegrała dużą rolę z tego względu, że po prostu ludzie jej się podporządkowywali. Ona miała w swoim sposobie bycia coś takiego, co no przy tej manipulacji, tak, również ludźmi, przy dużej inteligencji, bo ona była bardzo inteligentna i przy umiejętności chyba też czytania ludzi, rozszyfrowywania ludzi, czego oni potrzebują, osiągała to, czego chce. No po prostu ludzie przy niej, a zwłaszcza mężczyźni, kładli uszy po sobie, ona nimi kręciła jak chciała, tak? No ona radziła sobie ze stresem w formie cesarza, czyli ona stosowała przemoc fizyczną w stosunku do swoich dzieci. No i kiedy dorosły jej się sprzeciwił, to ona robiła wszystko, żeby jednak postawić na swoim. No była despotką. Rzeczywiście była despotką i no to bezsprzecznie. Jeszcze na leitmotivie miała kartę cesarza, także słuchajcie, może tutaj rzeczywiście pod uwagę być, mogą pod uwagę być wzięte jej negatywne relacje czy wspomnienia z dzieciństwa z ojcem, ale z drugiej strony, no to są ci mężczyźni. Ona ciągle poszukiwała tego w jej mniemaniu zaprojektowanego, idealnego partnera. I żaden właściwie mężczyzna nie dorastał do jej wyobrażeń, tak? Ona dobrze czuła się z magami, to znaczy z mężczyznami w typie maga, albo robiła z mężczyzn magów, to znaczy głównie kochanków, nie partnerów takich, wiecie, w typie cesarza, którzy są stali, zapewniają byt rodzinie, czy są przewidywalni. No mag jest bardziej interesujący, albo był bardziej interesujący dla niej niż ten cesarz.
Ona ma, słuchajcie, jeszcze koło fortuny na komforcie karmicznym, czyli zaraz Wam przeczytam jeszcze raz plan jej duszy. Ona ma maga z karmy, z lekcji karmicznej kartę mocy, na odrobieniu lekcji karmicznej też moc i na komforcie karmicznym ma koło. Czyli wysnuwam wniosek, że ona mogła albo z poprzedniego wcielenia jeszcze raz coś powtarzać w takiej konfiguracji, albo jeżeli nie do końca wypełniła swój plan duszy, to chyba jeszcze raz będzie musiała w przyszłym wcieleniu coś powtórzyć. Nie wiem, w jakiej konfiguracji, no bo koło jako komfort karmiczny może mówić też właśnie o zamknięciu cyklu jakiegoś. Więc to jest wcielenie jako Diane Downs i jej czyny mogły zamknąć jakiś cykl, który rzeczywiście przez kilka poprzednich wcieleń narastał, czy spirala narastała i razem z uwięzieniem, razem z dokonaniem morderstwa we wcieleniu jako Diane Downs ten cykl się zamknął. Ale może istnieć też takie wytłumaczenie, że koło fortuny na komforcie karmicznym każe jej w przyszłym wcieleniu jeszcze raz coś przerabiać. Nie wiadomo w jakiej konfiguracji, tak? Czy ona jako ofiara, czy jako oprawca. No bo w poprzednim wcieleniu co robiła, ma kartę wisielca, więc sądzę, że ona w poprzednim wcieleniu była ofiarą i w obecnym wcieleniu jako Diane Downs stanęła po tej drugiej stronie, tak? Jako oprawca. Co jeszcze, słuchajcie, ona ma bardzo znaczącego w swoim portrecie, ale już cienia. Ma kartę umiaru. To jest bardzo ciekawe, naprawdę zaskakujące, skąd ten umiar się u niej wziął, ale ona miała takie epizody w swoim życiu pijaństwa i alkoholizmu, więc może ewentualnie to, bo najważniejsze w życiu dla niej to był umiar, co robi bardzo dobrze bez udziału świadomości i również to jest dla niej strefą destrukcyjną. To znaczy, to nie było tak, że ona była jakąś nałogową alkoholiczką, tylko po prostu lubiła się napić, ale miała też okresy, kiedy więcej pieniędzy wydawała na alkohol niż na jedzenie, też dla swoich dzieci. Ale z drugiej strony nie możemy też tylko tego umiaru rozpatrywać pod tym kątem, bo jeżeli tak sobie myślę, słuchajcie, że jeżeli weźmiemy wszystko naraz, wrzucimy do jednego worka i tego diabła z jej negatywu, i kochanków ze świadomości, i tą misję życiową, i plan duszy, i cesarzową na zewnątrz, to ten umiar, co ona robi bardzo dobrze bez udziału świadomości, no właśnie dokładnie mówi o tym, co ja przed chwilą powiedziałam. Wrzucanie wszystkiego do jednego gara, Uwarzenie z tego takiej zupy, żeby jej pasowało. Że tak jakby ten umiar, nie wiem, w konsekwencji powodował, że ona, jej się jakoś wszystko pójdzie jej płazem. No bo umiar jest taki neutralny, prawda? Czyli pomimo tego, że ona wykonywała w życiu również straszne rzeczy, zanim dokonała morderstwa i napadu na swoje dzieci, to znaczy, wiecie, no egzekucji, no bo to było strzał z bliska, to ten umiar tak jakby, wiecie, no płazem jej wszystko szło. Mam po prostu jakby po niej to spływało. Albo może te nawet okoliczności w pewnych momentach jej sprzyjały. Może to była wtedy inna Ameryka niż jest teraz. Ludzie tak nie zwracali uwagi na to, albo nie zgłaszali od razu jakichś nieprawidłowości w wychowaniu dzieci, czy traktowaniu dzieci, czy wzywaniu policji za każdą drobnostkę. I to tak jakby też jej sprzyjało, ten umiar, po prostu takie, no trochę jeszcze rozprężenie, tak, w tym prawie. Takie mam przynajmniej wrażenie. Myślę, że też trochę mogę naciągać, ale no właśnie. No i strefa destrukcyjna, ten umiar, to słuchajcie, umiar nie mówi w ogóle o skłonnościach do konfabulacji, nie mówi o manipulacji, tylko mówi o tym, że w każdej sytuacji, w jakiej ona się znalazła, wzięła kilka elementów, wrzuciła do tego kotła, zamieszała, zamieszała i pokazała zupełnie co innego. No, w negatywie można tak to rozpatrywać. To jest na pewno co innego niż diabeł. Ale no po prostu jej się długo upiekło. Dopóki nie została już tak na stałe uwięziona. Poza tym ona i tak uciekła jeszcze z więzienia, słuchajcie, przy okazji. No nie poddawała się. Także to jest karta mocy, słuchajcie, w negatywie, znaczy karta mocy tak się u niej zrealizowała w swojej najprostszej formie, ale u osoby, która raczej pokazała negatywną twarz. No, karta mocy kompletnie się nie poddaje, tak? Moc się nie poddaje, moc walczy do ostatniej kropli krwi, do ostatniej karty, do ostatniego akapitu i no tak łatwo się nie poddaje. Także no widzicie, tak się u niej to zrealizowało. Ten umiar u niej jest zaskakujący, powiem Wam, dlatego że no nie do końca też potrafię go wytłumaczyć. Znalazłam kilka ewentualnych, nazwijmy to po policyjnemu poszlak, ale nie jestem do końca pewna. Polecam Wam posłuchać o Diane Downs. Na polskim YouTubie też chyba jest kilka Nagrań o niej czy opowieści o niej, ale ten podcast, który ja słuchałam, jest tak drobiazgowy, tak szczegółowy, że po prostu oczy wychodzą z orbit i naprawdę ja jako osoba, która w portretach tarotowych zajmuje się od lat tym, no, byłam bardzo ciekawa, co ona tam ma i natychmiast po prostu tą kobietę stwierdziłam, że obliczę i zobaczę, co tam jest i dlatego nagrywam też ten film. Dobrze, to chyba było wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję, że spędziliście ze mną ponad 20 minut i do następnego. Na razie.